Proszę Państwa, jeszcze dwa dni nie minęły od ogłoszenia wyników wyborów do Sejmu i Senatu przez Państwową Komisję Wyborczą, a tu już się kotłuje jak w kotle czarownic u Macbeta. No, zacznijmy od najważniejszej partii, to znaczy od partii rządzącej. Ona jest w gruncie rzeczy, ta Zjednoczona Prawica to jest koalicją trzech partii. Najsilniejszym uczestnikiem tej koalicji jest Prawo i Sprawiedliwość, ale są jeszcze dwie. Solidarna Polska Zbigniewa Ziobro i no właśnie nie wiem, jak się ta partia nazywa, bo ona tak często zmienia nazwy, że ja nie mogę nadążyć. Powiedzmy, że nazywa się Róbmy sobie na rękę pana najpobożniejszego wicepremiera, pana Jarosława Gowina. No i co się dzieje? Trwają tam, okazuje się, że takie przecieki są, że trwają przepychanki co do poparcia pana Mateusza Morawieckiego na stanowisko premiera rządu. Zbigniew Ziobro perswaduje, że on powinien zostać wicepremierem i dopiero wtedy może poprzeć kandydaturę pana Morawieckiego na stanowisko premiera rządu. Wicepremier Gowin no jeszcze nic nie mówi, bo wicepremierem to on jest, więc już drugi raz wicepremierem do kwadratu mianowany być nie może, ale Zbigniew Ziobro jak najbardziej wtedy by w sposób bardzo istotny powiększył zakres swojej władzy, bo jest ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, no a teraz zostałby wicepremierem. Bardzo możliwe, że ten nacisk może okazać się skuteczny, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość, mimo że liczyło bardzo na wysoką frekwencję, i rzeczywiście ta wysoka frekwencja wystąpiła i Prawo i Sprawiedliwość wydatnie powiększyło liczbę głosów na nie oddanych, ale to się zupełnie nie przełożyło na mandaty w Sejmie. Także Prawo i Sprawiedliwość ma tylko niewielką, czteroosobową nadwyżkę, ponad połowę ustawowej liczby posłów. W związku z tym groźba, że Zbigniew Ziobro znowu się zbisurmani, mówię, że znowu, bo on już raz się zbisurmanił, no to jest to groźba poważna. Prawo i Sprawiedliwość, zgodnie z tym, co mówiłem, bardzo intensywne próby wyłuskiwania senatorów na razie z grona senatorów opozycyjnych i niezależnych. No i już to budzi zdenerwowanie w szeregach nieprzejednanej opozycji. Pan Schetino powiedział, że takie przypadki będą ujawniane i tak dalej. No głupstwa wygaduje ten człowiek naprawdę, bo przecież jak ktoś przejdzie na drugą stronę do przeciwnego obozu politycznego, to nie trzeba <laughs> tego specjalnie ujawniać. To no, oczywiście natychmiast będzie widoczne, więc nie bardzo rozumiem, co tutaj chce pan Schetyna ujawniać i piętnować. Przecież zresztą, no nawet jeśli by tam ujawnił, no to i co z tego? Przecież takie przypadki zdarzały się już wcześniej. Przypomnę, że pan poseł Mężydło, który nawiasem mówiąc chyba teraz jest senatorem, pan poseł Antoni Mężydło, jak jeszcze był posłem, przeniósł się z Prawa i Sprawiedliwości do Platformy Obywatelskiej. Czy został wyłuskany, czy zrobił to z własnej inicjatywy, no to tego nie wiem, bo ja u niego w duszy nie siedziałem. Natomiast na uwagę zasługuje ten przypadek <laughs> jeszcze z jednego powodu. Otóż pan poseł Antoni Mężydło, przechodząc z Prawa i Sprawiedliwości do Platformy Obywatelskiej, złożył deklarację taką, że nie musiał przy tym zmieniać poglądów. I ja mu wierzę. Ja mu wierzę. No, proszę Państwa, więc tu mamy w Zjednoczonej Prawicy, czyli w obozie płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm, takie podchody, ale na tym nie koniec, bo zgodnie znowu z przewidywaniami, no muszę się pochwalić, że proroctwa mnie wspierają, zgodnie z przewidywaniami w Platformie pojawiły się zwiastuny poważnej dintojry. Pierwszym takim zwiastunem była deklaracja pani posągowej, pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, że ona na Schetynę to by nie głosowała. No to już dobrze to nie wygląda. A kropkę nad i położyła pani Julia Pitera, że Schetyna musi odejść. No, dotychczas to Balcerowicz tylko musiał odejść, a teraz i Schetyna. No to widać, że grono aniołków się powiększa, ale jeśli Schetyna musi odejść, no to rozumiem, że pociągnie za sobą Schetyniątka. Całą <laughs> będzie rzeź Schetyniątek. No i w tej sytuacji prawdopodobieństwo rozpadu Platformy Obywatelskiej jest dosyć, staje się dosyć wysokie, dlatego że jedni mogą pójść do sodomitów i gomorytów, no i oczywiście do socjalistów prawdziwych i tam farbowanych lisów w lewicy, a inni mogą szukać miejsca gdzieś tak, by tam nawet jest paru polityków, którzy tam skłaniają się ku takim rozwiązaniom wolnorynkowym, przynajmniej werbalnie, co tam sobie myślą naprawdę, to Bóg jeden wie, ale przynajmniej się skłaniają, więc oni prawdopodobnie do lewicy by nie poszli, ale by szukali jakiegoś innego miejsca. Proszę Państwa, no na razie w lewi- na lewicy, znaczy w tej formacji pana Czarzastego, pana Zandberga i sodomitów, żadnych sygnałów o rozdźwiękach nie ma. Podobnie jak w Polskim Stronnictwie Ludowym też żadnych sygnałów o rozdźwiękach nie ma. Natomiast ba, zaskoczyła wszystkich Konfederacja. Nawet nie dlatego, że pan Korwin-Mikke zapowiedział podzielenie się na dwa koła, żeby uzyskać więcej czasu na przemówienia. No to jest jakiś powód, przynajmniej pozór racjonalizacji. In, inna sprawa, że Konfederacja przynajmniej w pierwszym okresie niczego innego poza przemówieniami nie będzie w stanie zrobić, zwłaszcza gdyby Prawo i Sprawiedliwość rzeczywiście wyłuskało kilku senatorów i w ten sposób przywróciło sobie większość w Senacie, więc Senat nie mógłby nawet takiej działalności obstrukcyjnej względem rządu prowadzić. Ewentualne, ewentualna szansa dla Konfederacji, żeby jakoś wpływała na politykę państwa, mogłaby się pojawić w sytuacji, gdyby pan prezydent Duda w przyszłym roku, a to za siedem miesięcy będą wybory prezydenckie, te wybory przegrał. No to gdyby prezydentem został ktoś z obozu zdrady i zaprzaństwa, to oczywiście rząd byłby blokowany i to nie ze względu na treść ustaw, ani ze względu na rację stanu, tylko po prostu, że to rząd wydał takie ustawy, czy rząd je zainicjował i byłby blokowany, a Prawo i Sprawiedliwość nie ma żadnej, znaczy nie ma w tej chwili większości wystarczającej do odrzucania weta prezydenta. Musiałoby zatem coś zrobić, dlatego że samo wyłuskiwanie posłów to by nie wystarczyło z całą pewnością, więc musiałoby wejść w koalicję z Polskim Stronnictwem Ludowym i umizgać się do Konfederacji, no bo trudno przy, przypuszczać, żeby Lewica głosowała za rządem, podobnie jak trudno przypuszczać, żeby obóz zdrady i zaprzaństwa głosował za rządem, oczywiście jeśli w ogóle przetrwa do tamtych, do tamtych czasów, może przetrwać, ale już jego siła będzie, przypuszczam, się wykruszać. No i wtedy jedenastu posłów Konfederacji mogłoby rządowi zapewnić większość wystarczającą do odrzucenia weta prezydenta. No ale wtedy Konfederacja mogłaby skutecznie czegoś się domagać od rządu w taki sposób, żeby kształtować politykę państwa w, w kierunku dla siebie korzystnym. Na przykład, no, nie sądzę, żeby rząd się zgodził na likwidację podatku dochodowego, ale gdyby się zgodził na przykład na stuprocentowe podwyższenie kwoty wolnej od podatku, a potem jeszcze <laughs> raz na takie samo, no to wtedy podatek dochodowy właściwie straciłby rację bytu zgodnie z tym. I to jest taka linia postępowania, która może się okazać skuteczna zgodnie z tym, co pisał w głosie pana Stanisław Lem, że nawet konklawę można doprowadzić do ludożerstwa, byle tylko postępować cierpliwie i metodycznie. Proszę Państwa, więc ciekawa, że, ciekawe, że Konfederacja pozostała wrogiem i zarówno obozu rządzącego, jak i obozu zdrady i zaprzaństwa, no i sodomitów, mimo że, jak mówię, no już wybory się, kampania wyborcza się zakończyła, ale charakterystyczne jest, że te zarzuty wobec Konfederacji idą w dwóch kierunkach, które właściwie są rozbieżne, bo strasznie lamentuje, no można powiedzieć, że nie lamentuje, nawet bije na alarm pan profesor Jan Hartman, że tu faszyści dochodzą do władzy, że Korwin-Mikke, Braun i Bosak to jest nasza klęska, nasza, no nie wiem kogo ma na myśli, mam nadzieję, że nie starozakonnych wyłącznie, <laughs> tylko jakieś jeszcze inne grono, że to jest nasza klęska. No faszyści. Jestem przekonany, że pan profesor Hartman robi to, bo to no, on tak tylko sprawia wrażenie takiego filozofa, ale bujającego w obłokach, ale tak naprawdę to ma kiepełę. No i że z tym biciem na alarm akurat występuje w momencie, kiedy tylko patrzeć, jak sekretarz stanu y, przedstawi kongresowi raport. No i tu kongres będzie musiał jakoś do tego ustosunkować. Więc jak tutaj pan Hartman, a za nim inni Żydzi podniosą klangor, że tu w Polsce faszyzm podnosi głowę, no to kongres już będzie wiedział, co w tej sprawie myśleć i jak tu reagować. No i rzeczywiście to ma taki przynajmniej pozór racjonalnego działania, ale nie, nie tylko to, bo z drugiej strony pani Krystyna Kurczab-Redlich wystąpiła z taką rewelacją, że do Sejmu dostała się partia jawnie prorosyjska, więc i faszyści, i partia jawnie prorosyjska. Wydaje mi się, że to również ma pewne racjonalne jądro, bo o ile przekaz pana profesora Hartmana jest adresowany do Amerykanów, raczej do tamtejszych Żydów, no to na których by tam to, że tam ruskie onuce, to nie zrobiłoby specjalnie wrażenia, natomiast faszyści, o, to co innego. Natomiast przesłanie pani Krystyny Kurczab-Redlich jest adresowane raczej do wyznawców Jarosława Kaczyńskiego, dla których tutaj oskarżenie o ruską onucę, no to jest dyskwalifikujące nie tylko politycznie, ale i moralnie. Warto przypomnieć, co już chyba się powtarzam, no ale to nigdy dość powtarzania takich rzeczy, bo to łatwiej zrozumieć, dlaczego ktoś ćwierka z tego klucza, a nie z tamtego. Pani Krystyna już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku została, jak powiadają, zarejestrowana jako tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku została przejęta przez wywiad wojskowy, czyli starych Kiejkutów. No i być może nadal ją tam w objęciach swoich trzymają i zadaniują. Także widać wyraźnie, że Konfederacja po staremu pozostała wrogiem wszystkich czterech ugrupowań zatwierdzonych. Proszę Państwa, no tu dowiedziałem się też, że w telewizji Republika pojawił się taki postulat, żeby do telewizji rządowej nie zapraszać posłów Konfederacji. No to na pewno to zostanie przyjęte przez tamtejszych funkcjonariuszy z pełnym zrozumieniem, żeby nie powiedzieć z entuzjazmem. No jak to w tym momencie telewizja misję swoją ma spełniać, to diabli wiedzą, ale to tam to, to tej misji to tylko tak się mówi, żeby było ładnie, a tak naprawdę to jest telewizyjny biuletyn rządowy. No i w związku z tym Konfederacja <laughs> zaskoczyła wszystkich, występując do sądu, czy zapowiadając wystąpienie do Sądu Najwyższego z wnioskiem o unieważnienie wyborów właśnie z powodu naruszeń prawa popełnionych przez telewizję rządową. Nie sądzę, żeby Sąd Najwyższy się do tego wniosku przychylił.
No bo to tam <laughs> za dużo szczęścia naraz by było, że tylko telewizja tam złamała jakieś prawo, to nie jest powód, żeby tu wybory unieważniać. Tyle, kurczę, tutaj się wszyscy naskakali, natrudzili i tego, to na pewno nie. Natomiast telewizja trochę tam zostanie napiętnowana, no i to jej się należy jak najbardziej. Proszę Państwa, my tutaj tak się rajcujemy tymi wyborami i tymi przepychankami, a tutaj w Rzymie odbywa się synod amazoński. Synod amazoński, który, jak jeśli wierzyć przewielebnemu księdzu Tadeuszowi Isakowiczowi, Isakowicz-Zaleskiemu, no to może doprowadzić nawet do schizmy w kościele, no bo tam już się mówi o, o tym, żeby wyświęcać żonatych mężczyzn, a jak żonatych mężczyzn, to pewnie i zamężne kobiety. W rezultacie każda plebania zaroiłaby się od świętych, to znaczy wyświęconych rodzin. No i rzeczywiście to musiałby to być całkiem inny kościół niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. No i oczywiście nie bez pewnej melancholii o tym mówię, bo etyka chrześcijańska, którą personifikował do tej pory Kościół katolicki, jest, a w każdym razie była, jednym z trzech fundamentów cywilizacji łacińskiej. No i widzimy, że ta cywilizacja łacińska też chyli się chyba ku upadkowi. No, nie jest to specjalna, specja-, konstatacja specjalnie pocieszająca ani optymistyczna, ale trudno, być może z jakimś bardziej optymistycznym komunikatem wystąpię w następnym tygodniu. No ale musi się coś optymistycznego do tej pory, do tamtej pory pojawić, bo jak nie, no to znowu będziemy mieli nosy na kwintę.